Mamy do wyznaczenia równania stycznych, jednocześnie do paraboli i do okręgu. Rozpoczynamy od prostego rysunku. Tutaj mamy postać kanoniczną, wierzchołek w punkcie zero, minus jeden, czyli tutaj. No i ten współczynnik a równy jedna czwarta, to oznacza, że jak odejdziemy od wierzchołka na jeden w prawo lub na jeden w lewo, to wartości rosną właśnie o a, czyli o jedną czwartą. To nie jest dużo. Jak odejdziemy natomiast o odwrotność a, czyli o cztery, no to wartości rosną też o cztery. Także mamy tutaj cztery w prawo i cztery do góry. I jednocześnie w lewo, symetrycznie cztery w lewo, cztery w górę. Jeszcze warto zaznaczyć dwa punkty, bo gdy odejdziemy od wierzchołka na dwie jednostki, tutaj dostaniemy dwa do kwadratu, czyli cztery, więc po skróceniu będzie jedynka. W sensie od wierzchołka. dwa w prawo, jeden w górę, no i dwa w lewo, jeden w górę. Oto ta parabola. Z okręgiem jest jeszcze mniej roboty. Mamy tutaj środek w punkcie zero, minus sześć, więc dwa, cztery, sześć to jest ten punkt. A promień to jest pierwiastek z ósemki, czyli dwa pierwiastki z dwóch. To są takie dwie przekątne, więc mamy łatwe do narysowania cztery punkty kratowe, które na pewno należą do tego okręgu. I teraz postarajmy się naszkicować te styczne. Można przewidzieć, że będą to cztery styczne. Dwie z nich będą się tutaj krzyżować pomiędzy parabolą i prostą, no a dwie będą się gdzieś tam spotykać daleko poniżej okręgu. Może najpierw ten przypadek tych krzyżujących się tutaj, w tym rejonie. Tak aż korci, aby tutaj wykorzystać ten punkt. Mamy tutaj promień pod kątem czterdziestu pięciu stopni do osi poziomych. No i tutaj prostopadle bardzo łatwo możemy coś narysować, co uderza nie w ten punkt, w ten. Więc da się na upartego przewidzieć dwie styczne z czterech. Oto pierwsza z nich. No i od razu druga, symetrycznie. Mamy tutaj przejście poprzekątnych kratek, więc współczynniki kierunkowe odpowiednio są równe jeden i minus jeden, a wyraz wolny ma wartość minus dwa. Więc no, mamy napisać, więc już mogę napisać dwie, dwa równania dwóch stycznych. Pierwsza z nich to jest y równa się x minus dwa, a druga to jest y równa się minus x minus dwa. Ale oczywiście nie o to chodzi, aby to napisać. Tak troszeczkę niefortunnie to zostało tutaj nomen omen napisane. Chodzi raczej o wyprowadzenie tych stycznych. Niestety nie ma taryfy ulgowej, no więc czeka nas robota. Ale jeszcze może dwie pozostałe styczne. Tutaj nie jestem w stanie narysować tak, aby się stykały.
Z parabolą to raczej widać, bo tutaj te ramiona, one dosyć są rozłożyste i ten punkt styczności będzie dosyć wysoko. Przedstawiam dwa rozwiązania, które częściowo będą podobne. Mianowicie w obu przypadkach opiszemy w taki sam sposób styczność prostej i okręgu. Najlepszym pomysłem jest wykorzystanie wzoru na odległość punktu od prostej, ponieważ w przypadku styczności odległość środka okręgu od stycznej oczywiście jest równa promieniowi. A różnice będą polegać na opisaniu warunku styczności prostej i paraboli. Mamy tutaj z jednej strony wykres funkcji, więc możemy oczywiście wykorzystać wzór na styczną do wykresu funkcji, a z drugiej strony możemy mówić o układzie równań tej prostej i paraboli. No i teraz, jeśli mamy mieć zagwarantowaną styczność, no to znaczy, że ten układ równań powinien nam dać jedno, tylko jedno rozwiązanie. To będzie oczywiście para współrzędnych punktu styczności. Także to będą różnice właśnie w podejściu do styczności prostej i paraboli. Natomiast w identyczny sposób opiszemy warunek styczności prostej i okręgu. Zacznijmy właśnie od opisania warunku styczności prostej i paraboli za pomocą układu równań. Mamy równanie naszej domniemanej stycznej, czyli zwykłe równanie kierunkowe i równanie, podane równanie paraboli. I zakładamy, właściwie żądamy, aby to równanie miało tylko jedno rozwiązanie. Zauważmy, że na pewno styczna ma równanie w postaci kierunkowej. Gdyby nie miała, no to to byłby przypadek stycznej pionowej. I co prawda mamy styczną pionową do okręgu, ale wówczas to nie będzie styczna do paraboli, tylko prosta, która przebija parabolę w jednym punkcie, czyli układ też miałby jedno rozwiązanie, no ale to na pewno nie byłaby styczna. Styczne to na pewno są proste, które dadzą się zapisać równaniem kierunkowym. No i teraz, jak gdyby nigdy nic, zaczynamy rozwiązywać ten układ równań, pamiętając, że chcemy mieć tylko jedno rozwiązanie. Skoro lewe strony są takie same, to prawe również, więc jedna czwarta x do kwadratu minus jeden musi być równa a razy x plus b. No już widać, czym to pachnie. Mamy tutaj równanie kwadratowe, uporządkujmy je. jedna czwarta x do kwadratu minus a razy x minus jeden minus b, więc minus i w nawiasie b plus jeden. To musi być równe zero.
I teraz oczywiście, aby to równanie miało jedno rozwiązanie, musi być równoważnie spełniony warunek delta jest równa zero. Przecież gdyby delta była ujemna, nie byłoby żadnego x, czyli nie byłoby też żadnego punktu wspólnego prostej i paraboli, a gdyby delta była dodatnia, mielibyśmy dwa różne x, czyli prosta byłaby sieczną, a nie styczną. Więc rządzi ten warunek. No i teraz co to jest ta delta? Ta delta to jest, no nie mogę powiedzieć b kwadrat, czyli tak, ten współczynnik do kwadratu, więc a do kwadratu minus cztery razy jedna czwarta, czyli po prostu minus jeden, razy minus to wyrażenie. No to minus jeden razy minus to wyrażenie daje nam plus to wyrażenie w nawiasie, więc a do kwadratu plus b plus jeden to jest delta i to musi być równe zero. Mam już jedno równanie z dwiema kluczowymi dla mnie niewiadomymi. A to oznacza, że porzucamy już ten układ równań, bo on formalnie prowadzi do wyznaczenia punktu styczności. A przecież punkt styczności nas tutaj nie interesuje. My chcemy mieć drugie równanie z tymi niewiadomymi. No i teraz przechodzimy tutaj właśnie do okręgu. I uwaga, odległość tego punktu S od tej prostej, powiedzmy prostej L, ma być równa pierwiastek z ośmiu, promieniowi naszego okręgu. Wykorzystamy znany wzór, tylko przekształćmy to równanie kierunkowe do postaci ogólnej. W tym celu umieszczamy y oczywiście jako minus y pomiędzy x i b. To jest postać ogólna. Jeszcze może nazwijmy właśnie tę prostą jako L i zapiszmy warunek. Odległość punktu S od prostej L jest równa pierwiastek z ósemki. Tylko jeszcze może tutaj wciśnijmy właśnie to całe wyrażenie ze znanego wzoru. Moduł i uwaga, a razy pierwsza współrzędna punktu S, no to to jest zero. Tego nie musimy pisać. Następnie będzie minus jeden razy druga współrzędna punktu S, czyli razy minus sześć. Minus jeden, a napiszmy minus jeden razy minus sześć, już wiemy z góry, że to będzie plus sześć przecież. I na koniec plus wyraz wolny b, to jest licznik. W mianowniku mamy pierwiastek, uwaga, z a do kwadratu plus minus jeden do kwadratu, czyli a do kwadratu plus jeden po prostu i to jest równe pierwiastek z ósemki.
To tak, możemy to, to równanie stronami pomnożyć przez mianownik. Na górze dostaniemy oczywiście b plus sześć, zwykłe b plus sześć pod modułem, a po prawej stronie jeszcze pierwiastek. Możemy pod jeden pierwiastek to włożyć. Mamy osiem a do kwadratu plus osiem. Podnieśmy to teraz stronami do kwadratu. Dostaniemy po lewej stronie, uwaga, b do kwadratu plus dwa razy b razy sześć, czyli dwanaście b plus sześć do kwadratu i to jest równe osiem a do kwadratu plus osiem. To może wyznaczmy z tego równania osiem a do kwadratu. To by dawało b do kwadratu plus dwanaście razy b plus trzydzieści sześć, ale minus osiem, więc plus dwadzieścia osiem. No to mamy już drugie równanie do układu równań. To jest pierwsze równanie, a to jest drugie równanie. Ja już tutaj z braku miejsca nie będę tego układu zapisywać odrębnie i spinać klamrą, tylko tak w przelocie sprytnie to rozwiążemy. Tutaj mamy osiem a do kwadratu, a tutaj dostaniemy osiem a do kwadratu, gdy pomnożymy to wszystko przez osiem. Więc mamy osiem a do kwadratu, czyli całe to wyrażenie, dodać, uwaga, osiem razy b dodać osiem i to jest równe zero. To szybko zapiszmy. Więc mamy b do kwadratu plus dwanaście razy b plus dwadzieścia osiem i teraz uwaga, dodać to pomnożone przez osiem. Więc osiem b plus osiem, co jest równe zero. Więc dostaliśmy już bardzo proste równanie kwadratowe z niewiadomą b. B do kwadratu plus dwadzieścia razy b plus trzydzieści sześć i to jest równe zero. Na szczęście to jest poziom rozszerzony, nie musimy się tak bardzo szczegółowo ze wszystkiego tłumaczyć, rozpisywać, śmiało możemy coś tam wyznaczyć w pamięci. A tutaj bardzo łatwo się da. Bo tak, ze wzorów Vieta mamy sumę b jeden i b dwa równą minus dwadzieścia, a iloczyn b jeden razy b dwa to będzie trzydzieści sześć. No i mamy tutaj rysunek, który wprost sugeruje, że jedno z tych rozwiązań, powiedzmy b jeden, to powinna być minus dwójka. Sprawdźmy. Minus dwójka, oczywiście minus osiemnastka daje minus dwadzieścia, tymczasem minus dwójka razy minus osiemnastka oczywiście na szczęście daje trzydzieści sześć. Także trafiony, zatopiony, minus dwójka jako pierwsze rozwiązanie, no i minus osiemnastka jako drugie rozwiązanie. No i teraz spójrzmy na A. Albo stąd, albo o wiele lepiej stąd. Z tej jedynki wnioskujemy, że a do kwadratu to jest po prostu, przerzucamy, minus b minus jeden.
To z kolei oznacza, że mamy tutaj dwa warianty na a. Już może bez indeksu, po prostu a do kwadratu przy b równym minus dwa dostaniemy minus minus dwa, czyli dwa. Minus jeden, więc dostaniemy jedynkę, a przy b dwa równym minus osiemnaście dostaniemy plus osiemnaście minus jeden, czyli lub a do kwadratu będzie równe siedemnaście. Ale tego nie można oczywiście mieszać. Gdy b jest równe minus dwa, to a jest równe plus jeden albo minus jeden, co oczywiście pięknie się zgadza z tym, co widać na obrazku. Natomiast gdy b jest równe minus osiemnaście, no to a, współczynnik kierunkowy, to będzie plus albo minus pierwiastek z siedemnastu. To będzie takie cztery z kawałkiem. Nawet widać to tutaj na obrazku. Mamy tak, z tego punktu dajmy na to jeden w prawo i tak raz, dwa, trzy, cztery z kawałkiem. To by się zgadzało. Ten rysunek jest dosyć dobry. Pamiętajmy tylko, żeby nie mieszać tutaj tak na krzyż tych wyników. Mamy tutaj cztery możliwe styczne. I może jeszcze uzupełnijmy to pierwsze rozwiązanie o dosyć ważny komentarz. Drugie rozwiązanie rozpoczynamy od zapisania równania stycznej do paraboli, czyli do wykresu funkcji. Korzystamy z wiadomego wzoru y jest równy, uwaga, f prime, to jest pochodna tej funkcji, w pierwszej współrzędnej punktu styczności. Może nie x zero, tylko wygodniejsze w zapisie p. Tutaj mamy gdzieś wyżej punkt styczności, czyli punkt o współrzędnych p przecinek q, gdzie q to oczywiście f od p. Tutaj wystarczy podstawić p i obliczymy q, bo przecież ten punkt należy do paraboli. W każdym razie mamy tutaj f' od p pomnożone przez x minus p dodać q. I od razu za q możemy podstawić f od p, czyli jedna czwarta razy p do kwadratu minus jeden. To teraz wyznaczmy współczynnik kierunkowy, czyli pochodną funkcji f, na razie w punkcie x, to by dawało jedną czwartą razy dwa razy x minus zero, czyli po skróceniu przez dwa, jedną drugą x. Ale my podstawiamy w miejsce x p, czyli współczynnik kierunkowy to jest jedna druga razy p. I od razu to mnożymy przez x i przez minus p. Więc po pomnożeniu przez x po prostu dopisujemy razy x i dalej dostaniemy minus jedną drugą razy p do kwadratu, ale dalej to my mamy plus jedna czwarta p do kwadratu, będzie redukcja, minus jeden.
To by dawało dalej y równe jedna druga px i tutaj dostaniemy minus jedną czwartą razy p do kwadratu minus jeden, co daje takie równanie kierunkowe naszej stycznej, zależne od parametru p, czyli od pierwszej współrzędnej punktu styczności. No tak, ale my potrzebujemy to równanie do dalszego badania, to znaczy my musimy jeszcze ułożyć warunek styczności tej prostej z okręgiem, a to już przerabialiśmy, będziemy wykorzystywać znany wzór na odległość punktu od prostej, czyli przekształcamy to równanie do postaci ogólnej. Wciskamy y tutaj pomiędzy i dostaniemy jedną drugą p razy x, takie a razy x, teraz będzie plus by, czyli minus y i plus c, czyli minus, no i ten wyraz wolny możemy go zapisać w nawiasie, możemy tutaj wyłączyć minus jedynkę przed nawias. W nawiasie dostaniemy jedną czwartą p do kwadratu, w tej sytuacji już plus jeden i to oczywiście jest równe zero. Mamy taką pierwszą przymiarkę do wzoru w postaci ogólnej, ale ponieważ tam będziemy coś jeszcze liczyć, przekształcać, będzie pierwiastek, ten wzór jest rozbudowany, więc może nieco sobie uprościmy sytuację, gdy pomnożymy to wszystko przez czwórkę, aby uniknąć tych ułamków. Dostaniemy dwa p x minus cztery razy y i teraz minus w nawiasie po prostu p do kwadratu plus cztery. To jest równe zero. To już możemy przystąpić do zapisania ostatniego kluczowego równania, czyli warunku styczności naszej prostej L i okręgu. Odległość punktu S od prostej ma być równa pierwiastkowi z ósemki. Czyli tutaj na górze dostaniemy pod modułem dwa razy p razy pierwsza współrzędna punktu S, to już było, to znika. I następnie pisaliśmy minus cztery razy minus sześć, druga współrzędna punktu S, to napiszmy od razu plus dwadzieścia cztery i dodajemy c, czyli odejmujemy p do kwadratu i odejmujemy czwórkę. To jest pod modułem, a w mianowniku mamy a do kwadratu plus b do kwadratu pod pierwiastkiem, czyli cztery razy p do kwadratu plus szesnaście. I to jest równe pierwiastkowi z ósemki. To by dawało po pomnożeniu przez ten pierwiastek i uproszczeniu na górze przede wszystkim dwadzieścia minus p do kwadratu pod modułem, a po prawej stronie dostaniemy pierwiastek osiem razy cztery p do kwadratu, czyli trzydzieści dwa p do kwadratu. Natomiast osiem razy szesnaście to daje sto dwadzieścia osiem, czyli dodajemy sto dwadzieścia osiem. I podobnie jak w pierwszym przypadku, w pierwszym rozwiązaniu, podnosimy obie strony tego równania do kwadratu.
To nam daje ze wzoru skróconego mnożenia czterysta odjąć podwojony iloczyn, czyli czterdzieści razy p do kwadratu, dodać wreszcie p do kwadratu do kwadratu, czyli p do potęgi czwartej, co jest równe po prawej stronie po prostu znika pierwiastek. trzydzieści dwa razy p do potęgi drugiej plus sto dwadzieścia osiem. Widać, że mamy tutaj równanie dwukwadratowe. Uporządkujmy wszystko po lewej stronie. P do potęgi czwartej minus czterdzieści minus trzydzieści dwa. P do kwadratu, czyli minus siedemdziesiąt dwa p do kwadratu. Uwaga, czterysta minus sto dwadzieścia osiem. To by dawało plus dwieście siedemdziesiąt dwa. I to jest równe zero. To równanie dwukwadratowe już bardzo łatwo można rozwiązać. W każdym razie pierwiastek z delty choćby z kalkulatora to jest sześćdziesiąt cztery. No i pierwszy wariant na p do kwadratu. Już nie będziemy tutaj wykorzystywać żadnego t, jakiejś tam zmiennej pomocniczej. Od razu p do kwadratu w pierwszej sytuacji to będzie minus minus siedemdziesiąt dwa minus pierwiastek z delty dzielone przez dwa. To by dawało po prostu cztery lub drugi wariant na p do kwadratu. Tu będzie plus, więc dostaniemy sto trzydzieści sześć dzielone przez dwa, czyli dostaniemy, uwaga, sześćdziesiąt osiem. Z tego wynika, że po spierwiastkowaniu tych równań dostaniemy cztery możliwe przypadki na p. P jest równe plus minus pierwiastek z czwórki, czyli plus minus dwa, lub też z tego drugiego równania p będzie równe plus minus pierwiastek z sześćdziesięciu ośmiu. A tutaj mamy cztery razy siedemnaście, więc to będzie plus minus dwa pierwiastki z siedemnastki. I teraz jak podstawimy te cztery uzyskane liczby do tego równania, to dostaniemy odpowiedź. Ale oczywiście moglibyśmy podstawić do tego równania w postaci ogólnej, ponieważ nie narzucono nam postaci równań tych stycznych. Ale najwygodniej według mnie jest podstawić właśnie do równania w postaci kierunkowej. Tutaj będzie uproszczenie. Mamy liczby parzyste, będzie skracanie. Dostaniemy y równe, może takie podwójne równanie w jednym równaniu, czyli tak, jedna druga razy plus minus dwa. No to od razu plus minus jeden razy x, uwaga, p do kwadratu to cztery, więc tutaj dostaniemy minus jeden, minus jeden, czyli minus dwa. To się oczywiście zgadza z tym, co było w pierwszym rozwiązaniu. No i drugi wariant, plus minus dwa pierwiastki z siedemnastki. Dzielimy przez dwa, więc mamy plus minus pierwiastek z siedemnastu razy x. Podnosimy do kwadratu, więc to da cztery razy siedemnaście, nie warto mnożyć, bo dzielimy przez cztery i dostaniemy minus siedemnaście minus jeden, czyli minus osiemnaście. To się wszystko już pojawiło w pierwszym rozwiązaniu.
Na koniec zauważmy, że to nieco bardziej zaawansowane rozwiązanie, które wykorzystuje pochodne, daje nam łatwy dostęp do punktów styczności. Na przykład tutaj, gdy p jest równe dwa, no to widać na obrazku, że q jest równe zero, ale faktycznie możemy to sprawdzić. Mamy tutaj jeden minus jeden. No i podobnie tutaj mamy dwa punkty styczności, a te pozostałe punkty, których już tutaj nie zmieściłem, no to one mają odcięte równe plus minus dwa pierwiastki z siedemnastki, co daje tak mniej więcej plus minus osiem i jedna czwarta, czyli dwa, cztery, sześć, osiem, gdzieś nad tym punktem, no tutaj lewego nawet nie zobaczymy, a będą na wysokości, uwaga, tutaj będzie cztery razy siedemnaście po skróceniu, siedemnaście minus jeden, czyli będą na wysokości szesnastu jednostek nad osią x-ów. Także mamy punkty styczności, to jest plus minus dwa przecinek zero oraz właśnie to, czyli plus minus dwa pierwiastki z siedemnastki przecinek szesnaście.